Dobry wieczór. Witam na moim kanale i zapraszam na czytanie miesięczne na maj 2022 dla Strzelca. Strzelec, maj 2022. Strzelec, maj 2022. Czekacie na realizację czegoś. Jakieś oczekiwanie na pieniądze w tle. <clears throat> Strzelec. Strzelec, maj 2022. Strzelec, maj 2022. Strzelcu, co przed tobą? Jaki będzie miesiąc? No, wychodzi wam tu jakieś oczekiwanie na jakieś pieniądze. Strzelcu, powiem wam tak. Powiem wam tak. Powiem wam tak. Słuchajcie, okoliczności życiowe, jakie będziecie mieli w maju, to jest tak jakby wy podjęliście jakieś kroki, z których nie jesteście dumni. Ktoś z was podjął jakieś kroki, z których nie jest dumny i ty masz świadomość, że jakby pokonałeś kogoś i w tym momencie jakby ty masz to poczucie, że po prostu pokonałeś jakby wroga, że po prostu... Ale to nie jest czymś, czym możesz się chwalić. Podjąłeś jakieś kroki, które są niechlubne albo takie, które wymagały od ciebie poświęcenia kogoś. Po prostu dokonałeś jakiejś rzeczy, czy słowem, najprawdopodobniej po prostu kogoś być może świadomie albo nieświadomie zraniłeś. I ty masz to poczucie, to wychodzi jakby to poczucie tego tego działania, które zostało dokonane albo zostanie dokonane. Bo takie mam wrażenie, że to jest jakby kontynuacja czegoś, co się wydarzyło w kwietniu. I ty masz to poczucie takiego wewnętrznego, takiej rozterki wewnętrznej. Ty intuicyjnie wiesz, że tak nie powinno było się zdarzyć, że to nie powinno było tak być. Tak wyszło, ale nie powinno było się tak zadziać. I dlatego to jest taki emocjonalny dosyć miesiąc dla ciebie. Ty masz świadomość tego, że to nie była jasna sytuacja, że to były sytuacje, w której ty czułeś się bardzo niepewny, że ty musiałeś rozważać, co masz zrobić. I być może to jakaś sytuacja wyszła zupełnie dla ciebie nieoczekiwanie właśnie w taki sposób, bo musiałeś podjąć jakieś kroki, a te kroki po prostu były tak niejasne, tak niepewne, tak niesprawiedliwe być może. No ale wyszło jak wyszło, tak? Dlatego maj będzie dla ciebie też takim miesiącem, w którym trochę będziesz o tym myślał, trochę będziesz się nad tym, drogi strzelcu, rozmyślał. Być może wyjdą jeszcze jakieś okoliczności, być może wyjdą jeszcze jakieś niejasne sprawy, ale póki co to wszystko jest jeszcze w cieniu. Albo jakby będziesz miał poczucie winy za coś i to cię troszeczkę będzie gnębić, pomimo tego, że być może nie miałeś wyjścia, bo być może nie miałeś wyjścia. Być może to była taka sytuacja, w której po prostu trzeba było zrobić coś ostrożnie. Być może powinieneś był być bardziej cierpliwy, być może te sprawy miały się zupełnie inaczej potoczyć, a tu się okazało, że jednak wyszło jak wyszło. I jednak ta samokontrola, na którą liczyłeś, no niestety nie wygrała. To jednak ty chciałeś tej harmonii i jakiejś równowagi. Dlatego no, to są jakieś trochę wyrzuty sumienia w tym miesiącu za jakąś sprawę. I mam wrażenie, że ten świat zewnętrzny daje ci poczucie zranienia. Tu są jakieś właśnie osoby trzecie, które sprawiły, że jesteś właśnie w takim miejscu. I szczerze mówiąc, okoliczności są takie, że właśnie ty czekasz na jakieś pieniądze związane z tą sytuacją. Że jest coś, w co być może włożyłeś dużo wysiłku i teraz oczekujesz, że Że to do ciebie przyjdzie, ale jeszcze będziesz musiał poczekać. Jeszcze będziesz musiał poczekać, dlatego że ta sytuacja będzie jeszcze wymagała jakiegoś rozstrzygnięcia. Tutaj jeszcze będzie ocena bliskich. Jeszcze się będziesz musiał zmierzyć, drogi strzelcu, z jakąś taką oceną i być może bliscy, rodzina będzie jeszcze musiała jakby wyrazić swoje zdanie i ty masz tego świadomość, że ty w tym momencie będziesz, że ty czekasz po prostu na taki, powiedzmy, osąd, tak? Osąd tego wszystkiego. No niestety będziesz musiał to przetrwać. Będziesz musiał się z tym zmierzyć. No tak to wygląda. No tak to wygląda. No czasami niektóre sytuacje dzieją się niezależnie od tego, jakie mamy intencje. No czasami mamy dobre intencje, ale wiecie, że dobrymi intencjami jest piekło ubrukowane, więc wy czekacie na rozwiązanie sytuacji, chcecie, oczekujecie tych pieniędzy, one jeszcze nie przyjdą. Tutaj to spotkanie z jakimś osądem, z jakimś takim, powiedzmy, być może tutaj też jest zaangażowanie, powiedzmy, jakiegoś prawnika, adwokata. Ono po prostu będzie musiało mieć miejsce. Albo to będzie osąd właśnie w rodzinie, że trzeba będzie się z tym zmierzyć, bo będzie dużo do powiedzenia. Być może jakiś członek rodziny będzie, wy wiecie, że będziecie musieli się z tym zmierzyć, że ktoś będzie miał coś do powiedzenia, ale po prostu musicie to przyjąć na klatę, cokolwiek to nie jest. I to jakoś po prostu przetrwać, no bo tu się zadziało coś, co wyszło poza jakieś ramy sytuacji pod kontrolą. Tu wyszło coś spod kontroli, tu jest jakieś zranienie, tu jest jakieś poczucie, że mogło być inaczej, a wyszło jak wyszło. Zaangażowane są w to jakieś pieniądze. No i szczerze mówiąc, no, trzeba będzie po prostu się z tym jakoś zmierzyć. Jakoś z tym zmierzyć. Jaka jest rada dla Was, drogie strzelce? Strzelec. Maj 2022. Rada. Jaka jest dla Was rada? Wy musicie po prostu tą drogę przejść. Czy to będzie walk of shame, czy nie, to musicie po prostu to przetrwać. Musicie przetrwać jakieś spojrzenia, być może Ale jeżeli przejdziecie przez tą drogę, uporacie się z tym, to później będzie lepiej. Tylko że no po prostu trzeba będzie po prostu się z tym zmierzyć, cokolwiek to nie będzie z tym osądem, no to, że tak powiem, ale tak jak mówię, no jeżeli wy przejdziecie już przez tą drogę, to co się tu ma wydarzyć, jeżeli się już wydarzy, to już później będzie z górki. To już później będzie z górki i będziecie już mogli się skupić na swoich celach. Tylko trzeba będzie spić śmietankę z tego wszystkiego, co się tutaj wydarzyło. No. Po prostu. Jaki jest przekaz anielski dla was, drogie strzelce? Tutaj mi się pokazał anioł małżeństwa, że on jest w tym momencie dla ciebie wsparciem. Nic więcej. Że on cię teraz wspiera. Anioł małżeństwa. Więc może tu chodzi o to, że po prostu w waszym małżeństwie się coś zadziało. W waszym małżeństwie się coś zadziało. No ale mówię, musicie przejść przez coś, żeby mogło być lepiej. Rada jest taka, że idź przed siebie, idź przed siebie, nawet jeżeli masz się spotkać z nieprzychylnym spojrzeniem, to po prostu przetrwaj to, idź do przodu, a potem już będzie tylko lepiej. Musisz po prostu przez te spojrzenia, przez te osądy jeszcze przejść, a wszystko już potem będzie bardziej z górki. Jaka będzie jeszcze energia Ci towarzyszyć, drogi strzelcu, w tym miesiącu? No tutaj rzeczywiście będzie Ci patronować jeszcze energia, która no wszystko to, co się może u Ciebie zadziać, będzie większych rozmiarów, niż się tego spodziewasz. Po prostu. Czy to dobrze, czy to źle, po prostu wszystko będzie miało większe rozmiary. Czy emocje, to one będą głębokie. Czy to jeżeli będzie trzeba się z czymś spotkać, no to będzie to jakaś tam trudniejsza droga niż zazwyczaj. Także, ale też jeżeli już macie spotkać coś dobrego, to też będzie już naprawdę z przytupem. Także to po prostu musisz, drogi strzelcu, dla kogokolwiek to czytanie jest, przejść przez jakąś tą trudną sytuację, która się tutaj wydarzyła. No i tyle. Jeżeli masz pytania i chcesz wiedzieć więcej, zapraszam na czytanie indywidualne, a ja tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.